Witam Was serdecznie, to Świadome Odmładzanie. Znowu ze spacerków. Robimy kolejny krótki filmik. Słuchajcie, ostatnio wpadło mi, bo to jest akcja z, z teraz, sprzed kilku dni. Żabka zaczęła sprzedawać jakieś tam pakiety piwa, że w ciągu dwudziestu dni, chyba roboczych, nie patrzyłam tam na szczegóły tego pakietu, <laughs> można sobie po jednym piwie codziennie w abonamencie odbierać, znaczy w abonamencie, ludzie nazwali to abonamentem. Ten pakiet jakby polega na tym, że można sobie codziennie odbierać właśnie po jednej puszce. No i wtedy w takim pakiecie te piwa są tańsze. No i oczywiście rozpoczęła się dyskusja też w internetach, czy jest to etyczne, że to jest tak naprawdę wpędzające jeszcze bardziej te osoby skłonne do uzależnienia alkoholowego w uzależnienie i tak dalej. Ja oczywiście nie o tym będę chciała rozmawiać, ja będę chciała tą, ten przykład, bo to jest bardzo dobry, dobry przykład, żeby go wykorzystać, żeby pokazać, co się dzieje dookoła nas, bo tak naprawdę ten abonament, nazywajmy to abonament w cudzysłowie, bo to bardzo tu pasuje, Żabki, ten pakiet promocyjny to nie jest jednorazowa opcja. Te wszystkie programy lojalnościowe, te wszystkie kawy, pieczątki zbierane, ciastka, pieczątki zbierane, wszystkie subskrypcje i tak dalej, to wszystko jest nastawione na to, żeby na podstawie tak naprawdę psychologii nawyku, tego jak działa nasz mózg, wypracować w nas pewien po prostu zautomatyzowany mechanizm, że my po te, po te produkty, po te usługi po prostu sięgamy, je opłacamy i nawet dochodzi do tego, że bardzo często z różnych abonamentów nie korzystamy, a je po prostu opłacamy. Staje się to naszym takim automatycznym działaniem i tak naprawdę wszyscy do tego dążą, dlatego że zobaczcie, nasze realia dookoła na tyle się zmieniły, że tak naprawdę podaży usług, produktów jest dużo więcej niż jest zapotrzebowanie, niż jest popytu. Więc to trzeba wykreować w sposób sztuczny, tak? Czyli są mi sprzedawane bardzo często dobra i usługi, o których ja nawet nie pomyślałabym sama, że jest mi coś takiego potrzebne. I to jest nagminne, to jest na każdym kroku. Ten przekaz bardzo często jest taki bardzo subtelny, bardzo z daleka. Sprzedają się nam różne właśnie marzenia i też właśnie jest wykorzystywanie naszych słabości, skłonności. Ten system działa cały tak, że Nikomu nie zależy na tym, żeby człowiek myślał, żeby człowiek, człowiek rozumiał, że ma wybór, że jego takie codzienne wybory nie powinny opierać się o to, czego ja chcę albo czego ja nie chcę. No bo to małe dziecko może mówić, ja chcę albo ja nie chcę. Dorosły człowiek winien jest po prostu myślenia, prawda? I zadawania sobie pytań w takiej formie, czy to jest dla mnie dobre, co to dla mnie znaczy, jaki to dla mnie przyniesie skutek. W ogóle, czy ja chcę właśnie wydawać swoje pieniądze na coś takiego, nie? A większość ludzi, no niestety, jakby się zatraciło o tyle, że nawet o tym nie myśli. Nic teraz współcześnie nie jest nastawione na to, żeby wspierać naszą dojrzałość emocjonalną, naszą dorosłość i nasze krytyczne myślenia, myślenie, naszą samoświadomość. Wszystko jest bardziej projektowane na to, żeby człowiek taki przeciętny był takim po prostu przeciętnym konsumentem. I teraz patrzcie, najpierw konsumujemy właśnie wszystkie dobra, a potem wszystkie leki, nie? <laughs> No to dobra, <laughs> dobra to tu jest jakby, rozumiecie w jakim znaczeniu, tak? Jakby te wszystkie, te wszystkie towary. No i też usługi, dlatego że większość tych usług nam po prostu robi, w cudzysłowie oczywiście, dziurki w mózgu. I dlaczego ja chcę poruszać takie tematy? Dlatego, że pamiętacie, że ja zawsze mówię o, o tym, że odchudzanie, odmładzanie, zmiana stylu życia przede wszystkim zaczyna się w głowie. Tam się budują nasze nawyki, tam zaczyna, zaczyna się nasza świadomość i tam są podejmowane nasze decyzje. I dlatego to myślenie jest tak bardzo ważne. I naprawdę, jeżeli nie chcesz, żeby ktoś zbudował twoje nawyki, żeby ktoś zbudował właśnie twoją rutynę twojego życia, no to musisz zrobić to po prostu sam, dlatego że ktoś ci to zbuduje, ale na swoją korzyść. Będziesz odbiorcą właśnie takich abonamentów jak ten na piwo z Żabki. I to jest wbudowane w oparciu tak naprawdę o psychologię nawyku, tak? Czyli codziennie ktoś idzie odebrać jedno piwo do konkretnego sklepu. No to co to czyni, tak? No jakby jak budujemy nawyki? Codziennie po prostu robimy jedną małą, małą rzecz, prawda? I tak się buduje nawyk. Jest taki autor, to jest w ogóle noblista Daniel Kahneman i on opisał w ogóle, jak działa Nasz mózg, jak myśli, jak pracuje, i nazwał to myślenie system jeden i system dwa. I to myślenie w takim systemie jeden, ja teraz w takiej bardzo uproszczonej formie Wam to przekazuję. Bardzo Wam polecam w ogóle poczytać więcej, przeczytać też w ogóle książkę Pułapki myślenia Daniela Kahnemana, bo naprawdę może być dla Was bardzo odkrywcza, pomocna w takim życiu też codziennym, żeby budować tą swoją świadomość. I teraz wracając do tego, co zaczęłam mówić o tym systemie jeden i systemie dwa. System jeden to jest to takie nasze automatyczne myślenie. Właśnie chcę, biorę, nie chcę, nie biorę, w ogóle nie myślę, robię coś na autopilocie, na automacie, czyli takie emocjonalne, takie niedojrzałe tak naprawdę. I możemy, jeżeli jesteśmy tego świadomi, to możemy, znaczy to nie chodzi o to, bo my tego nie zaprzestaniemy, my zawsze będziemy działać w dziewięćdziesięciu pięciu procentach naszego czasu praktycznie na takim autopilocie, tylko mając tą świadomość, to my decydujemy, jakie nawyki staną się naszymi auto, automatycznymi nawykami, czyli po jakie rozwiązania będzie nasz mózg sięgał w tym uproszczonym, szybkim myśleniu. I myślenie, ten system myślenia dwa, to jest ten myślenie tak zwane wolne, czyli takie analizujące, krytyczne, logiczne myślenie. Myślimy wtedy w taki sposób złożony i bardziej świadomy. Takie myślenie wymaga od nas bardzo dużego zużycia też energetycznego, a nasz mózg nie jest nastawiony na to, żeby zużywać dużo energii, tylko na to, żeby tą energię oszczędzać. To się wytworzyło ewolucyjnie, więc dlatego my bardzo rzadko, jeżeli tego nie trenujemy, jeżeli nie mamy tej świadomości, bardzo rzadko korzystamy z tego systemu drugiego, czyli korzystając z naszych zasobów, i to wtedy właśnie myśli człowiek dorosły. Dorosły, który analizuje sytuację, korzysta ze swoich zasobów, z umiejętności naszego mózgu, z informacji, którą zdobywa. No i też myśli wtedy długoterminowo, też zastanawia się o skutkach, jakie przy-, przyniosą te czy inne wybory albo też decyzje. Dajcie znać, co myślicie, dajcie znać, jak Wam w ogóle podoba się <laughs> taki abonament albo to, co mówię. No i do zobaczenia wkrótce. Pa, pa!